Włącz nagrywanie.
<laughs> Dzięki za informację. Teraz możesz mówić. <laughs>
Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie.
Ale poczekajcie, bo ja muszę chusteczkę jakąś.
Ja jestem Paveł, ze mną jest Skie. Bertbert popłakał się, musi chusteczkę wziąć.
Nie, bo ja muszę chusteczkę wziąć, bo się cały posmarkałem.
Popłacz się!
Siema, siema.
Bertbert, posmarkaj się tam.
Poczekaj.
Dawaj, jedziemy, jedziemy z tym. Dzikie stunty klasik dzisiaj.
Wii.
Dobra, chwila. Dobra.
Patrz na to, patrz, tutaj będzie taki
Klasycznie mówisz.
Nieważne.
stuncior, patrz, tu będzie stuncior, patrz, w tym miejscu, tu, tu, tu.
Na czym? Na czym?
Patrz, tu, tu, puf, puf, o kurde.
O, o Jezu, zabił mnie samochód. Bertbert, prawie przyjechałeś.
O rany boskie.
A mnie, stary? Masakra.
Nie, dostałem ataku kichaczki po prostu.
Kichawki.
Kichawki.
Kichawki? A tak kichawki.
Tak. Czasami tak mam. Paveł też tak czasami ma, tylko że on ma takie...
Nieprawda.
Paveł ma takie
Takie pi?
Tak, on ma takie dziewiętnaście razy od razu.
bru, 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 nie?
<laughs> Co?
No dziewiętnaście razy, a ja mam zwykle takie dwa takie potężne po prostu, nie? Ale dobrze, panie Pawle, po powiedz, gdzie my mamy w końcu stuntować?
A, no to chyba, że tak.
Wszędzie.
Myślę, że się...
No chodź, zobacz, patrz, no stary, no przecież zrobiłem przed chwilą stunta tutaj takiego, patrz, patrz. Jedźcie za mną. O Boże, dotknął mnie.
Dotknął mnie. Zły dotyk boli przez całe życie. Dawaj, jedziemy.
Poczekaj, patrz, jedziemy, jedziemy.
Ale to był dobry dotyk.
To był zły dotyk.
To był bardzo dobry
To był
Tędy, patrz, tu,
dotyk.
zły, mówię ci.
tędy, tędy, nie? I, i, i później, o, o, i tu, o.
Ui!
Ui,
To wyszło.
Stary, walnąłem prosto billboard.
lecę. Lecę. Pyk. Piękne lądowanie.
O nie, tylko nie do wody.
I zdechłem. Znaczy, prawie.
Nie do wody. Zdechłem.
No nie wiem, upadłem na kółko.
Koty czasami zdychają, no.
Upadłem normalnie na kółko i stary.
One mają dużo żyć.
Co się wrypujecie we mnie cały czas?
No gdzie jeździsz w ogóle?
No. Chodźcie, panowie.
Ale to dobra, Paveł prowadź, bo ja nie mam pomysłu w ogóle, gdzie tu
<clears throat> Dawaj, jedziemy.
Jak to nie masz pomysłu?
robić takie
On ma plan
Patrz,
rzeczy jak stunty.
przygotowany już.
tutaj, tutaj, patrz, cyk, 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 patrz, zaraz ci pokażę.
Show me the way.
<coughs>
Czekaj, gdzie tu jest? O, patrz, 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 tu będzie dobrze, będzie dobrze. Ło, chłopie, co się stało, stary, to kosmonauta!
Au?
O, latam!
No to nie jest kosmonauta. W moim przypadku to nie był kosmonauta.
Ale stary, normalnie mnie wybiło do tyłu, nie? Czyli tak, Bertbert, ogól...
Udusiłem się prawie przez ciebie.
Bertbert ogólnie yy, smarka, yy, ten.
<laughs> Skie się dusi.
To? Ja kichnąłem, kurde, ty smarku, no.
Skie się dusi. No.
Także same pozytywy dzisiaj.
Masakra.
Wszyscy
Dokładnie.
Wszyscy umierają, to już ten, to już ten wiek.
umierają po prostu na tym odcinku, no.
<laughs> Starsi ludzie po prostu w pewnym wieku już po prostu tak mają, nie no.
To już ten wiek, że... <coughs>
Wszyscy umierają na odcinku, no.
Co ja poradzę?
<laughs> Wszyscy umierają.
Nie. Ja już mam pomysł na tytuł tego filmu po prostu.
No.
Emeryci w akcji.
Jaki?
Stunty, uwaga, wszyscy umierają.
Tak.
Takie, <laughs> zobacz jak.
O, o, no, no.
Emery, emeryci w akcji.
Emeryci w akcji.
Emeryci w akcji.
To jest mój tytuł.
Okej, teraz nie pykło, teraz mi nie pykło.
To jest mój tytuł odcinka od razu.
O, teraz mi pykło.
Emeryci w akcji.
Widziałeś? Ale tak czy do tyłu wybiło, nie?
Nie, bo ja kiedyś nie, nie wierzyłem.
Lecimy! Uuu, latam, stary!
Ja kiedyś nie wierzyłem, że Skie nazwie swój odcinek Paveł się popłakał, ale zrobił to.
Oczywiście, że tak.
No ja wiem o tym, że to zrobił.
A skąd ty możesz wiedzieć?
No bo ja
No bo wiem.
Obserwujesz mnie?
subskrybuję.
Czuję się, czuję się
<laughs>
Dobrze, Paweł. Do...
stalkowany.
Talkowany.
To za B M A normalnie.
O Jezu, spadłem.
Dobra, słuchajcie.
Ja myślę, żeby tu się wybić.
Musimy...
Zobacz, tu jest fajna wybitka taka. O kurde, drzewo.
Nie zdążę! Dobra.
Ej, to co?
Położyłem się na motocyklu.
O Jezu.
Znaczy motocykl się położył na mnie.
Co?
Nie, nieważne.
Taki miłosny uścisk, mówisz mo- z motocyklem?
Miłosny uścisk, dokładnie.
Koleżeński uścisk motocykli po prostu.
Dawaj, Bertbert, lecimy tam.
Dokładnie, o, widzę, już jadą. Już tu cisną, już cisną, o nie.
O Jezu, zatrzymałem się na ścianie.
Dobra, to było bardzo dobre.
Chcie, chcie, chcieli we mnie wjechać, ale ten, wjechali w mur, nie?
N- nieprawda, ja chciałem na murek się wybić.
Mhm.
Ale nie pykło.
Tak, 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 oczywiście. E, o, z tej strony, poczekaj, patrz.
Co?
Z której strony?
Z tej strony walniemy w ten murek.
Gdzie? Co, gdzie?
Ten murek walniemy, tam gdzie ty walnąłeś, tylko patrz, z tej strony.
Och.
Taki rozpęd, rozpęd.
No.
No nie, patrz, tu, tak.
Ale to może się nie uda.
Nic się nie stało.
No też leżę właśnie na glebie.
Ała.
<laughs> Głowa cała?
Trafiłem cię? Chyba tak.
No. Tylko jaja odpadły.
O, poleciał.
A gdzie jest mój motocykl?
<laughs>
Chłop, jak on poleciał dalej niż ja normalnie.
Jak śmignął. Dobra, czekajcie, musimy znaleźć inną miejscówę, nie?
Dawaj, lecimy po coś nowego.
Ta miejscówa jest totalnie słaba jakaś.
O Jezu, pociąg stary by ci przejechał.
Ło!
I siu
No
Tak?
nad pociągiem.
stary.
Faktycznie. Co to, jakiś motocykl tu przyfrunął? Co to jest?
Nie wiem, jakiś taki random po prostu. Ten celuje we mnie.
Dobrze.
<laughs> Nieprawda.
Skie, przestań się dusić, ty
No podjedź, podjedź.
No co poradzę.
umierasz.
Dawaj, lecimy szukać miejsca.
Skie, Skie umiera, normalnie Skie umiera.
Wszyscy umierają dzisiaj, no.
U, o Jezu.
O, udało się, w końcu coś wyszło.
O stary, jakie stunty normalnie, gościu, normalnie.
A, i jakie stunty, że to żadnych stuntów nie było.
Ile budynków zaliczyłem?
Co?
Tak, przejedź jeszcze mi po tym motocyklu, przejedź, kurde.
No nie, ale mega fajnie. Ale w sensie nie, że po twoim motocyklu mega fajnie, tylko wiesz, ogólnie tak.
Tak, już, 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 no.
O Jezu.
Kurde.
<laughs> Skie, co tam robisz?
Spadłem.
Halo?
<laughs> Ten, ten tu nagle patrzy na twarz, kurde.
No Bertbert!
Ej, to, to przecież Paweł cię potrącił, a nie ja.
Ale to tylko potrąciłeś Bertbert, ja widziałem, że to ty byłeś.
A u mnie to byłeś ty.
Tak? Aha. Ja bym wyrzutnie wziął.
Ej, ja to chyba normalnie będę nagrywał po prostu.
Na pewno.
Nie, nie strzelaj, proszę cię, nie strzelaj, bo to będzie straszna lipa.
Moją...
Żartowałem.
Boisz się.
Paweł i tego żarty.
Uj, słyszałem działo.
Co? Jakie działo?
Bertberta działo chyba.
Jakie działo? Sam jesteś działo,
Chyba ciało.
Ciało?
kurde.
Nie ciało.
Ciało gdzie?
Ciało, <laughs> ciało, no.
No.
Ej, jak stąd wyjechać, kurde?
<laughs> Dawaj. Dawaj te śmietniki tu zaliczymy, patrz.
A, dobra.
Fuch!
Dawaj, próbujemy.
Nie, te kosze na śmieci to jakieś śmieciowe są.
Pięknie. Patrz, stary, jakie tu normalnie hopsy są. Ty, stary, możemy tu skoczyć na jakiś budynek.
Uj. Na jaki budynek?
O kurczę. Przepraszam panią.
O Jezu, o Jezu, nie, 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 nie.
A to pan. Dobrze mi... A, pan mi spadł motocykl.
Prawie spadłem.
Hops, pięknie.
Nie strzelać, jestem cywilem. O kurde.
Ty wyl?
I na daszek. Dziękuję. Nie, stój, stój na dachu.
O, stary, tu się da...
Kurde.
O, na dachu jestem, elo.
O kurczę, tu można, tu można dach wskoczyć, poczekaj.
O, pan Skie, kurde, co ty robisz?
Tu trzeba się tylko rozpędzić.
Wariacie.
Co za normalnie wariat.
Kto, co, jak, gdzie?
No Skie, wariat, no.
Takie wariat normalnie.
O, coś się stało.
O nie, kurde, przewinąłem się wokół tego.
O nie, stary, za daleko.
Poleciałeś?
No, przeleciałem budynek.
Kurde, nie mogę strzelić.
Co? Ach.
Chyba ci Bertbert gonią.
A co ty Skie chcesz strzelać? No to, no wiem, gonią mnie.
O, stary, znowu astronauta mi się włączył.
Nie, mi się tutaj włączył. Mi.
I dotknąłem ale tego. Jak to się nazywa?
Kogo?
E, latarnię dotknąłem.
Kogo i za co?
Do, do, dotknąłem.
Co ty robisz, łobuzie?
Uuu, lata.
Czemu policja tu we mnie wjechać chciała? Co oni robią?
E, gonią Bertberta chyba.
Dlaczego to robią? A, bardzo możliwe.
Ale to nieprawda, ja y, nie przyznaję.
Bertbert jest taki złowieszczy trochę.
No, ta twarz ogólnie i tak dalej.
Co? Ja nie przyznaję się do niczego.
No.
<laughs>
Jestem niewinną osobą, która chce... Au,
Tylko stąd...
O kurczę.
która chce tylko żyć, żyć w tym mieście.
O Jezu.
Żyć? <laughs>
<coughs>
Ale coś czuję, że po tym odcinku to się zmieni.
Poczekaj. Patrz. Patrz, dawaj tutaj tędy. Patrz, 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 patrz. Pyk. O kurde.
Na dach?
Stary, ale to było epickie, nie?
O, udało się.
Tylko wiesz co, ja spadłem tak, że po prostu mój motor jest osobno i jestem osobno.
O nie, trafiłem słup prosto.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Oła.
Okej. <laughs> Nie, nie pykło.
Skie, kurde, z rakietnicą chodzi sobie.
To jest nieprawda, są pomówienia.
Taka podręczna rakietnica zawsze spoko, nie?
<laughs> Podręcz. Tak, to zawsze się przyda. O, stary, to można wskoczyć. Z tego śmietnika można się wybić.
No, Bertbert! <coughs>
Do jakiego śmiet...
Czekaj, a może tu wybiję się, poczekaj.
Co ty masz, Paveł, z tymi śmietnikami? <laughs> Powiedz mi, no.
To jest kocur dachowiec.
Patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to, na śmietnik prosto. Pyk.
Dawaj, lecimy tam.
Dobra, cium, cium.
To jest to.
Ała,
No
Ej, bo tu ziomki
ała.
kurde.
strzelają w ogóle. Nie wiem, czy zwrócić uwagę.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
O kurczę. Tego się nie spodziewałem.
Czemu do nich strzelasz, Paveł? A to Bertbert, sorry.
No bo oni do mnie strzelają.
Nie, Bertbert strzela, nie ja.
Wy...
Ja stunty robię.
Wykańczę tu ich w ogóle po kolei, widzę.
No bo oni mi przeszkadzają w stuntasach po prostu.
<laughs> Stuntasy?
O Jezu, o Je... latam.
A co w tym śmiesznego, Paveł? Wy, wytłumacz mi. Co jest śmiesznego w tym, co powiedziałem, bo ostatnio Paveł to bardzo śmieszek jest, no. Szczególnie dzisiaj.
Stu... Stuntasy dwa. Dokończcie.
O jest, o jest, Paveł, no.
Hehehe.
Co?
Ja się, ja się uśmiałem.
<laughs> Ambitnie.
Atlasy.
No oczywiście.
Boki.
Miałem na myśli.
Jasne.
Stuntasy dwa atlasy, co?
No tak jest, Bertbert.
O czym ty, o czym ty pomyślałeś? O czym wy pomyśleliście?
Ty w ogóle, ty w ogóle z Bereźniku, Bertbert.
No.
No weźcie się, popatrzcie wszyscy po prostu.
Właśnie. Sam się popłacz. Skichaj się.
Kichaj się. <laughs> Już to zrobiłem dwa razy i nie chcę, żeby, żebym kolejny raz to robił.
No nie?
Bo normalnie, norm,
Posmarkał się. Posmarkaj się.
Nie, słup mnie trafił.
normalnie ten cały podmuch, normalnie ten, ten cały podmuch, Paveł, dotrze tam przed twój ekran i cię zrzuci z tego fotela po prostu.
Tut?
Ja ci mówię to.
Poczekaj, tu jest fajna miejscowa, stary. Tu, tutaj to trzeba to zrobić, nie? Okej. Tego się nie spodziewałem. Nie wiem, co się stało w ogóle. Trzeba by zrobić to w slow-mo.
Co zrobiłeś?
Wow, wow.
Mąka, mąka, mąka.
Ehm, wiesz co?
Ojajaj.
Proponuję, walnijcie tu, gdzie ja walnąłem.
O nie. Strzelają do mnie.
No teraz już do Skie, czyli teraz za twarz Skie, no.
Poczekaj pan.
Zatwarzowe.
Chodź, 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 Skie, chodź, Skie, zobaczysz coś.
Patrz, widzisz tutaj, przed nami? To? To tam co jest?
Śmietnik? Czy płot?
Patrz. Kurczę, ale policja tu przyjechała.
A tamto, dobra.
Tutaj walnąć, ale w środek, wiesz? Tak, tam gdzie policja stoi.
No kurde.
Także Bertbert, jakbyś mógł teraz do Lestera zadzwonić, żeby policja się nie ścigała, bo wszystko jest automatycznie ten...
O. Kurde, Skie jak mi wyjaśnił normalnie.
zablokowane. O, rany, masakra.
Krótka piłka.
To już teraz auta stoją, nie ma jak tego zrobić.
Zrobimy to spokojnie, Paweł, nie,
Ja je
Tak?
nie.
odsunę, patrz, ja je odsunę wszystkie.
Ja już płaczę.
Ja je odsunę.
Już płaczę.
Normalnie.
Patrz, ja je odsuwam wszystkie już.
Paweł pła...
<clears throat> Czekasz, to odsunę jeszcze auto.
O! Nie pykło. Nie pykło.
O, odsunąłem.
Nie, nie żebym cię
Ale tam widzę, patrz, patrz, stary, patrz tam.
O nie, potrąciłeś mnie!
Skie nie doceniał.
Przepraszam. Ale normalnie wyjechałeś mi, ja akurat tu stunta robiłem.
O, stunta, stu...
O nie.
Co się stało, gościu?
Czemu Skie zdech?
Wykończyli mnie.
Wykończyli mnie.
Gdzie jest mój motorek? O nie, załatwili mi motor.
Ej, ostatnio... To chyba sam sobie załatwiłeś go, no.
A!
Nieprawda.
Co?
Tymi eksplozywami.
Dobra, czekajcie. Czy da się tu normalnie?
Paveł, poczekaj chwilę, poczekaj, Paveł.
Nie da się chyba. Ja?
Tutaj zauważyłem Skie bardzo wybuchowy
Na co?
O, to jest mój, to jest mój motor leży chyba.
człowiek.
Chyba tak, to jest twój, no.
Z, zwęglony. <laughs>
Się zwęglił.
Dawaj, jedziemy.
Patrz, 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 patrz. Pięknie. Prawie to zrobiłem.
O, o, zrzuciłeś mnie.
Czemu tam coś zrobiliście?
Sam siebie też.
Nara.
No kurde.
<laughs>
Co jest?
Ci się...
Ktoś mnie zahaczył.
No nie strzela.
<laughs> Bertbert, Bertbert się odpalił, uwaga. Bertbert się odpalił, uwaga, ostrożnie, moi drodzy.
Dobra, mam nowy motorek.
Uważajcie.
A to jest twój?
Nie, nie wiem. Stał tutaj na boku.
trzysta sześćdziesiąt. O kurcze!
<coughs> Trzeba się rozpędzić kawałeczek.
Normalnie tylnym, tylnym kołem zahaczyłem i spadłem.
Ale to chyba nie jest Rufian. Czy to jest Rufian?
Nie wiem, co to jest w ogóle. Chyba nie.
No to Rufianem to może być ciężko, to tak.
<laughs> Nie wiem, co to w ogóle jest.
No stary, patrz na to, co tu robi w ogóle. Oła!
Dawaj, tutaj ciśniemy.
Jakbym... Co to było?
<laughs> Uderzyłem w mikrofon.
<laughs>
Dzisiaj będzie ciekawy odcinek, w ogóle same wpadki.
<laughs> Co? Ale głową uderzyłeś w mikrofon, czy czym?
Nie, ręką na szczęście chciałem się podrapać po tym, po dużym nosie.
A, ręką.
Osiem.
No chyba, że tak.
Mam długie inne części ciała.
Dobrze.
O Jezus.
No co się ryjesz, typie?
Ej, straciłem motorek swój. Muszę zamówić nowy.
Znowu?
No co poradzę?
<laughs>
O nie, straż pożarna przyjechała. Dlaczego straż pożarna tu przyjechała? O co chodzi? Dlaczego oni tu jeżdżą?
Mechanik.
O, zwęglone policyjne.
Bo pewnie coś płonie.
To nie działa.
No właśnie chciałem spróbować, ale...
Jeszcze mi potrąciła kobieta, no.
<laughs> To nie do tego.
Co robicie?
<laughs> Stary, normalnie na, pasa, na pasażera, żebym wsiadł.
<laughs> Co to ten se siadł na... Ej, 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 ej!
Ej, co stoisz na środku i rzucasz czekoladkami, ziomek?
Nieprawda.
Rzuca jak...
No, rzuć se w domu. <laughs>
Co jest? Ej, co jest? Kurde, Skie, spokojnie.
<laughs> Nie ma
Ej, o co chodzi?
Patrz, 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 jak pięknie.
zmiłuj.
Fuch. To jest to.
I ten, ej, co się stało?
Patrz.
Ej, Skie się na nas chyba chce
Nie.
Bo nie mam motorka już teraz przez was.
zemścić za te wszystkie.
Nie, no to, ale kliknij, kliknij sobie M.
Czemu przez nas?
No.
E, tam coś tam. Te pierwsze.
Tam coś tam. Żółtodziób klubu, no.
Wezwij Rufian. Tylko musisz go najpierw naprawić.
Nie, tu stoi mój motorek jakiś chyba. Czekaj.
A, no to, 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 to czemu jej nie bierzesz? Bierz go.
Już biorę. Biorę go, ale przecież biorę.
Bierz go.
A, ale to nie taki, chłopie.
O, to jest mega super długi stunt.
No, to jest ogólnie dobry
Ej, Paweł.
O!
motorek, widzę.
Paweł, Paweł, przyjedź tu, proszę cię.
G G dla mnie.
Zobaczymy, jak będę jeździł teraz.
Co?
No kurde, no tak, wjeżdżajcie we mnie, policja, no tak, jasne, już mam jedną gwiazdkę. Jak tu się nie wkurzać?
Dobra.
Paweł, gdzie ty jesteś?
Już jadę, już jadę.
O kurde, Bertbert.
Jak cię podbiłem normalnie. Zobacz, zobacz co Skie sobie wziął za motorek do stóp.
<laughs>
<laughs> No,
<laughs> Bardzo dobre.
Jest bardzo fajny.
fajny, fajny. Ej, chodźcie, jedźcie za mną, patrzcie, tu jest taka fajna miejscowa.
Gdzie?
Eee, a!
Co fajna miejscowa.
<laughs> No bez tą policję.
Zatrzymałeś się u mnie.
Zawsze mówię, przestańcie, czemu was policja cały czas goni?
O nie.
Ale to nie moja wina, że policja we mnie wjechała, stary,
Przecież mnie policja nie
Tutaj
no.
goni w ogóle.
właśnie, tutaj trzeba walnąć, w tym miejscu, o.
No, potrąciłeś mnie, stary.
No właśnie, jestem na dachu, to chyba o to chodziło, nie?
A mój motocykl, patrz co...
O!
Mój motocykl, co ty robisz?
<laughs> Wsiadłem na twój motocykl.
<laughs> Zejdź z niego!
Ej, tu jest...
Ej, czemu mnie bijesz?
Ej, tu jest B M X w ogóle.
<laughs> Kop nam... Kopa w klatę dostałeś. Patrz! Co on robi w ogóle? Masakra.
Pomóc ci z tym motorem.
Nie, nie rozwalaj go! O nie, co za ziomek.
O!
O, dzięki Bertbert! Nie do końca.
No.
O.
Jezu. O nie.
<laughs> Boże, odbiło mnie, nie?
No właśnie widziałem, że poleciałeś.
Masakra. Gdzie jest mój motor?
O.
Gdzie on jest?
No tam gdzieś powinien być wykopsany.
Tu jest, widzę. Jest, jest, wychopsał się tutaj.
O nie, potrącił mnie.
Przepraszam. <laughs>
O nie, gonią mnie helikoptery.
Masakra, po prostu.
A.
Przepraszam.
Ten strzela tymi laserami swoimi, kurde, co za...
Czekaj, wezmę minigana.
Normalnie wziął blastera. Blastera wyjął normalnie i wali, ja nie wiem.
O nie. Potrącił mnie.
Tło jest grane w ogóle.
O!
Ukryłem się na dachu.
Paweł, ej, w ogóle...
Tak?
Z mojej perspektywy to wyglądało tak, ty się odbiłeś, twoja postać przyjęła taką pozycję takiego T, nie?
No.
No?
I tak <laughs> leciałeś do góry i w dół, nie?
O kurczę.
Takiego T? Na Jezusa.
No, bez kitu.
No nie, bez jajek.
Dobra, dawaj mi ten yy, motorek.
Wielkanocy.
Umieram.
Wielkanoc wkrótce już. Ała.
Uciekaj, policja cię ściga, przestań cię strzelać. Czemu strzelacie do kutełka Pawełka?
O, Bertbert umarł. Czemu Bertbert umarłeś?
Morse Mutual, how can I be of service?
E, e, Lester.
Cieszy cię ta informacja, Skie?
Pewnie.
I think we can do that.
A gdzie jest mój motor?
Bert, Bert zdech.
No odholowali mnie. Odholowali mnie.
Lester. Poziom pościgu, super.
O, jest mój rufianek. Jak szybko.
Dobra, pyk. Zwróć pojazd, pyk, pyk.
Dawaj mojego rufianka.
Rufian.
Mam go.
I nowa wersja, naprawiona.
Właśnie widzę, że taka szybka wersja.
To się nazywa.
A mi odholowali, kurde.
Tak na szybko.
Bo nie płacisz rachunków.
Głupie karakany.
Odholowali ci i bardzo dobrze ci odholowali.
No kurde, głupi
Dokładnie.
No i znowu mnie...
słup.
No przecież zapłaciłem! No.
Nie płaciłeś, nieprawda.
Nie, nie.
<coughs>
Dobrze, Paveł, dobrze, Paveł, no.
O kur... Wiecie, jak chcecie walnąć w pociąg...
Ten wjechał w pociąg prosto.
<laughs> No bo ja nie wiedziałem, że to pociąg leci. Myślałem, że to była ten... Że to piankowe coś.
Bertbert, no, no.
Uff.
<coughs> Dobra, <coughs> szukamy stunta.
Masakra.
O Jezu, latam, latam.
Już tam jadę, już tam, zaraz będę.
O Jezu.
Chyba że pociąg mnie przejedzie.
A. Pociąg mnie przejedzie.
Jak mam stąd wyjechać?
O, dobra.
Tędy wyjedziemy.
Już tam jadę. Już jadę do was spokojnie.
Albo nie. Pójdę naokoło jednak.
A. Ej, ewidentnie to ten odcinek należy do takich, że po prostu...
Eee...
Yy, co to było?
<laughs> Cześć, już
Latający kot.
Wbił się.
jestem.
Motocykl oczywiście Pawła w takiej pozycji dziwnej musi być.
<laughs> Spadnie?
Ja ogólnie...
Pyk.
<clears throat> A nie, tam nie może spaść.
Wjechałem mu na auto.
Na co?
Dobra, e, czekajcie. E, dobra, tędy, tak?
O nie, spadłem.
Dobrze. To w co walimy, w co walimy, w co walimy? Ściana, ściana! Nie, dobra.
Gdzie masz ścianę? Pokaż ścianę.
Gdzie jest ściana?
Czekaj, czekaj, czekaj. Płot, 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 płot!
Dawaj, szukamy płota.
Okej, młot się wybił do tyłu. O, moja twarz!
O! Nie, nie, nie we mnie!
Siema!
No.
<laughs> We mnie wjechała w Bertberta Skie, nie?
Co za człowiek po prostu.
<laughs> Nie strzelaj racami. Bo się posiusiasz w nocy.
<laughs> Płonie!
Pal palisz się!
Wszystkie płonie, no.
Czemu się zapaliłeś? Jaki zapalony gracz, patrzcie, nie?
W ogóle no, żebyś zdechł, no. <laughs> Po prostu.
<laughs>
Zapalony gracz z niego, no. E, czekajcie, proponuję zrobić takiego mega fajnego stunta. Poczekajcie, poczekajcie, normalnie tu zawrócimy. I pojedziemy tu. I walniemy w tu, to, w te, w te, w tego, tego tutaj, w cosia.
No.
I spróbujemy wlecieć... O, nie wlecę. Chyba nie wlecę.
Uuu, prawie poleciałem.
Dobra. Pyk.
O nie, spadłem.
Ej, muszę się... Ej, słuchajcie, roz...
O nie, nie, nie.
wejdźmy na ten, na Mega Mall, tam wlećmy.
To jest! No, eee.
Puść mnie, zostaw mnie! O nie.
To wy tam robicie normalnie.
Porwałem go.
Przestań...
Porwanie.
Por porwał mnie.
Przestań szarpać Bertberta za warkocze.
<coughs> Za co?
Co? Co?
No.
O, Paveł. Bardzo dobrze.
Pyk, proszę bardzo.
O nie.
O kurde, przeleciała.
Astronauta, astronauta, astronauta.
A ja nie, ja właśnie spadłem na mordę.
Ała, ała, ała.
Przeleciа przeleciałem mala, nie?
<laughs> Spadłem na mordę.
Przeleciałeś mala, co?
No, całość przeleciałem. Stary, co? Ała! Czemu ten budynek jest taki twardy?
Paveł to niezły przelatywacz normalnie.
Nie, trzeba się dobrze rozpędzić, stary, można przelecieć.
Lecimy tam na mala.
Tam na, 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 na te trzecie, czwarte piętro nawet.
No kurde.
Shopping mall.
Tylko weźcie tam policję, żeby tu nie jeździła, bo ona cały czas jeździ i przeszkadza.
Ale policja to jest blisko tutaj.
To ja dzwonię do Lestera od razu.
O! Dobra, nieważne.
Dobra, rozpędzam się.
Lester. <coughs> Nie duś się tam.
Kurde, albo...
Hey, what's up?
Nie umieraj, Skie.
Pyk!
How can I help?
O Boże!
I take it this isn't purely a social call.
Co, umarłeś?
Of course not.
Dobrze, przeżyłem.
You're
Nie żyjesz.
Nie, nie, jestem na dachu.
in trouble and you need my help.
Jestem na dachu.
No problem.
Halo, halo, dzień dobry.
Zadzwoniłem po Lesterka, nie?
Ja też dzwoniłem po Lestera. Czemu ja nie po...
Ale nie, zadzwoniłem po Lesterka, wykupiłem, wykupiłem sobie, wiesz, yy, zgubienie policji, a nagle od razu po wykupieniu policja we mnie wjechała.
Hej, Bert, Bert, skoczy... Czy wskoczycie tutaj, czy nie? No.
Hehe.
Aha.
I mam znowu.
No cóż, zdarza się.
Można? Można.
Tylko nie mam problem teraz, poczekaj. Uwaga, patrzcie, co zrobię teraz.
Co robisz?
<clears throat>
Paweł zrobi zrzut z mola?
Twój motorek spadł, widziałem.
Tak? Dobra, teraz ja muszę go złapać.
<laughs>
Czemu nikt z was mnie nie złapał?
Co?
No, przy, przejechałem po tobie, no.
A mieliśmy ci, mieliśmy cię łapać w ogóle?
Dzięki.
<coughs>
Tak, bo trzeba mnie dojechać jeszcze, wiesz?
Dojechać.
Krzyczę.
Spoko, trzeba mówić, że mam ci dojechać, to od razu.
No.
Akcja dojedź Pawła.
O nie.
No nie?
<laughs> Motorek spadł koło mnie. Nawet dwa.
O, Bertbert na tym.
O, jaki fajny motorek.
No co ty robisz?
Zostaw go.
No.
Zostaw go! <laughs> Stary, z twoją zwłoką prawie pojechałem.
Co? Ja żyję, jeszcze. <laughs> Jeszcze żyję.
O nie, strzelają do nas.
Jeszcze żyję. Ej, dobra, do trzech razy sztuka. Zobaczymy, czy się za trzecim razem uda. Ale to trzeba się rozpędzić porządnie, wiecie?
Tak właśnie mocno trzeba się rozpędzić, no.
Ale to nie właśnie, bo się wtedy odbijesz od krawężnika i spadniesz.
Stąd. No nie, właśnie ja, za, ja chyba dwa albo trzy razy już spadłem, zrobiłem to. Skoczyłem tam na górę.
No nie, ja się odbijam cały czas od tego krawężnika poprzedzającego.
Wró. O kurde.
Patrz, pyk.
Ty oszukujesz w ogóle.
No to nie wiem, to Paweł jak zwykle oszukuje pewnie, no.
On ma cheaty na latanie.
No stary, jestem znowu na dachu. Znowu na dachu jestem.
Po ty latasz?
Pyk, widzisz? Proszę bardzo. E, czekaj, a stąd gdzie mogę walnąć?
Nigdzie, na, na twarz.
Ej, bo tu jest takie coś, ja nie wiem, jak to zadziała, nie? To jest takie, takie coś na tym. Spróbuję w to walnąć, zobaczymy, co się z tego y, urodzi.
No policja głupia, no jak ja nienawidzę ich po prostu w tej grze. To jest taka...
Zabierzcie policję stamtąd.
To jest taka zmora po prostu.
Okej, to nie działa. To nie działa. Ale warto było spróbować.
Rozjechali mnie jeszcze.
Coś wybuchło.
Bertbert szaleje.
Nie, bo mnie wkurza już ta policja po prostu.
Mm.
Moje auto, mój, mój motor spaliłeś znowu.
Pa, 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 leci, leci koteł.
Spaliłeś mi motor, stary.
Kiedy?
Siadaj do mnie.
<clears throat> Dawaj.
No!
Gdzie teraz?
Y to mój, mój ten, ale to Bertberta akurat.
O, tu leży jakiś motor, patrz. Ten. Bierz go, szybko. Zanim zniknie. Dobrze.
Lecimy.
Widzisz, na, dzięki temu nie odholowali Bertbertowi tego motorka.
Ale mam gwiazdkę teraz właśnie, przez to.
<laughs> No kuźwa, no.
Mówisz? A, bo ukradłeś mu motor, no tak.
<clears throat> Nieprawda, pożyczyłem.
Przed nosa mu gwiznął. Sprzed zwłoki.
Oj, umarłem.
Pięknie.
<laughs> Najgorzej.
Skie, ty umiera.
O, chłopie, patrz gdzie wskoczyłem normalnie.
Teraz, gdzie są motory wszystkie?
Wybiłem się na śmietniku. Słuchajcie, jak chcecie na przykład się wybić gdzieś, gdziekolwiek, czy to na YouTubie, czy gdziekolwiek, to najlepiej na śmietniku, słuchajcie.
A gdzie on jest, kurde?
Wybić na śmietniku, co?
Tak jest.
Zrobić vlog z śmietnika, kurde.
Tak, i wtedy macie normalnie taką sławę.
Słynny vloger zaczął od śmietnika, skończył na,
Tak.
<laughs>
kurde, willi.
Dokładnie. Ej, ogólnie czas na to nam się kończy, wiecie o tym?
Nieprawda.
O, czyli, czyli to oznacza chyba tylko jedno.
E, że tak powiem, właśnie.
Rozwałka!
Dawaj mi to, kurde. O nie, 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 nie.
Hardcore! Dawaj, chodź tutaj.
Bertbert, przestań.
Słucham cię. Nie pogadajmy.
O nie, potrącił mnie.
Nie, walnąłem cię ręką. Bo to jest teraz...
Nie no, pogadajmy!
Nie, nie, dawaj na rękę, dawaj na rękę!
Nie ma na rękę.
Wal ręką, wal ręką.
Nie ma tak.
Okej, dobra, poczekaj.
Bij z ręki, bij z ręki.
Poczekaj.
No ej, zostawcie mnie w spokoju. No zostaw mnie, ciulu.
<laughs> Co?
Nie, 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 bo on ma tego minigana, kurde.
Nie, tylko nie miniganek!
O nie, potrącił mnie znowu.
Dobra.
No zabił mnie.
Tylko nie to!
<laughs> Bardzo dobrze.
Tam moje pieniądze latają.
Co się dzieje? Wszyscy giną.
Petarda mi w twarz wywaliła.
Pieniądze mi latają. Co?
I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos.
Bertbert, pokaż się. Pokaż się, Bertbert. Gdzie jesteś?
O rany, masakra.
O. Jak on nie umarł? No, ej, no Paweł to po prostu jest taki twardy człowiek, że masakra.
On oszukuje. Oj.
<laughs>
To... No przecież ci skopa dałem, człowieku, no.
Paveł, pokaż się.
Widocznie kopnąłeś w czekoladkę.
Co?
Co? Kopnąłem w czekoladkę.
I zapaliłeś. Dobra, trzymajcie się, hejos. Miłego dzionka.
Na razie się ma, cześć.
Nie ten tymi laserami, kurde.